Dziś zarządzanie energią w firmie, obiekcie, przedsiębiorstwie nabiera innego znaczenia, ponieważ dziś zużyciem energii można, a nawet trzeba zarządzać. Czy warto? To się po prostu opłaca. Aby skutecznie zarządzać zużyciem energii, musisz mieć wiedzę, musisz konkretnie wiedzieć, musisz znać dane o Twoim zużyciu energii. Dane muszą być łatwo dostępne, czytelne i prawdziwe. Do tego muszą być aktualne w każdej chwili, tu i teraz. Pokażę Ci system, który non-stop będzie monitorował kluczowe parametry i natychmiast poinformuje Cię, jeśli Twoje normy zostaną przekroczone. Monitorowanie zużycia energii. Dzięki temu będziesz mógł przewidywać swoje koszty, czyli będziesz mógł optymalizować, zaplanować swoje koszty energii. Nieplanowane wzrosty lub spadki wartości napięć to kolejne straty, których możesz uniknąć. Energia czynna, bierna i pozorna. Będziesz miał informacje na bieżąco. Dzięki temu będziesz mógł zareagować, unikając dodatkowych kosztów. Monitorowanie zamówionej mocy. Dzięki temu unikniesz dodatkowych kosztów wynikających z przekroczeń mocy umownej. E G Smart umożliwia jednoczesny pomiar oraz monitorowanie kilkudziesięciu parametrów, w tym na przykład temperatury w newralgicznych dla Ciebie pomieszczeniach. E G Smart to dostęp do raportów okresowych, do Twoich danych historycznych, do wszystkiego i to w jednej prostej, funkcjonalnej aplikacji, która pozwoli Ci optymalnie zarządzać zużyciem energii w Twojej firmie. E G Smart pozwoli Ci uniknąć, zapobiec oraz podjąć właściwe decyzje na podstawie twardych danych, a nie przeczuć. Pozwoli podejmować decyzje natychmiast, nie po dłuższym czasie. A to wszystko dostępne w prosty sposób tu. A jeśli stanie się coś nagłego, nieprzewidzianego, otrzymasz powiadomienie na telefon. Kiedy? Natychmiast.